Wygląda mój wjazd do garażu. W lusterku jest mój czujnik parkowania. Znaczy lustro jest moim czujnikiem parkowania. Teraz tak. Jak kamera wykryje ruch, to włącza mi światło pokazujące, czy mogę jeszcze dojechać, czy nie. No, tutaj jest zielone światło. Znaczy, że mogę jeszcze jechać. Tutaj samochód pojawia się w lusterku. Tu jest jeszcze zielono. Jak jest czerwono, to już wystarczy. Teraz brama się zamknie. Ja mam jeszcze miejsce.